Siema, witam w dzisiejszym odcinku, jestem Sajmon czterysta cztery, zamiast Skrzekot, jesteśmy na kanale Granie u Sajmona i to jest mapa westernowa Fortnite. I po prostu to jest mapa <laughs> westernowa, co już mówiłem. To jest mapa... To jest kusza, którą znalazłem. To jest mapa westernowa, gdzie będziemy się bili. Mamy tutaj pięć minut czasu chyba. Tak, jakoś tak. Zrobię sobie parę rundek, wiadomo, tak żeby to z dziesięć minutek trwało. Dobra, spoko. Mo- możemy się normalnie budować, Leon. Tylko sprawdzę, jak działa ta broń. Ej, co jest lepsze? Sześciostrzałowiec czy, czy rewolwer? Chyba straciłem swoje. Chyba, chyba, chyba. <laughs> Wszystko słabe. Dobra. Ta kusza się niezła wydaje, szczerze mówiąc. O, widzę, jak ktoś się tam agresywnie buduje. <laughs> A! Ej, ta kusza jest niezła. Czy, ku, czy kusza jest westernowa tak w ogóle? Czy kusza jest... <laughs> Dobra. No właśnie, więc jeszcze chyba przejdzie taka kusza indiańska. Na westernach byli Indianie. Ło. Z tej kuszy widzę, że główną bronią tutaj to jest kusza. <laughs> Nie wiem, tu chyba nie ma obrażeń od, od upadku. Więc... No nie, kto mnie tu z tyłu walnął? Ile ty masz w ogóle H P? Wiesz, że są bandaże na środku jak coś. Nie, czekaj, ja cię muszę załatwić. Krzemieniowy, mam krzemieniowy. No chodź tu do bandaży, chodź. Wiesz, e, można kasować skrzynki innych? Chyba można. Nie, nie, nie. nie. Skasowałem jakąś skrzynkę. Ej, gdzie ty jesteś w ogóle? Ja cię nie widzę. O, jednak już cię widzę. No, uwierz, spróbuję. Ło, ale żeś mnie walnął. Że, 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 żeś mi prawie wszystko ściągnął.
Spoczko miałeś itemy, wiesz? <laughs> Bo ci je skasowa- skasowałem ci większość itemów. Skasowałem wszystkie potrzebne mi itemy. Twoje. A tak jak coś, jakbyś po prostu chciał wiedzieć. No, widziałem z tyłu. Ten sztucer to jest... <laughs> Nie, tylko nie... Ten sztucer to jest taka westernowa snajperka, można powiedzieć. Muszę szybko... No. Czekaj, muszę iść po moje itemy, bo one niezłe były, na serio. Gdzie one w ogóle wypadły? Pe- Nie rozwalaj mnie, bo ja nie mam itemów. Nie, nie ucz się. Nie ucz się. Dobra. Muszę się, muszę się tutaj ukryć, przeładować se kuszę. Jaki masz w ogóle ekwipunek, jeżeli można wiedzieć, w sensie rzeczy? Jakżeś ty to zrobił? Ej, bo ty żeś mnie tu podlazł. <laughs> Z meteorytu. Nie. Weź mnie chwilę, nie bij. Nie. Weź mnie, nie bij. Weź mnie, nie bij, bo ja nie mam broni. Nie bij mnie, ja nie mam broni. O. O, widzę, że... Jeny. Widziałem. Ła! Nie! Cwaniaku. Remis? A. A, kto razy ile jest? Wygrałeś! Wygrałeś. Daj, zagraj ponownie. Wygrałeś. Pierwszą rundę wygrałeś. Gramy z trzy rundy. A, w pamięci będziemy. Będziemy w pamięci naliczać. Ja biorę sobie tylko te fajne bronie. Ju, ju, już wiem. Nie, czekaj, ja, ja muszę sobie uporządkować ekwipunek. Dobra. Dobra, mi brakuje tylko jednej kuszy do pełnego ekwipunku. Muszę, więc muszę iść zdobyć od kogoś kuszę. Taki jest mój plan. O! A akurat się ty nasunąłeś. Aj, telefon normalnie. Dźwięki z telefonu. Ło! Ło! O, fajna kusza!
Dobra. <laughs> No, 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 na pewno. Specjalnie umarłem, żeby mi kuszę dać. To byłoby nieprawdopodobne. No. Jest jeden zero. Nie da się zaprzeczyć. Kiedyś mi mówili, że ta kusza taka dziadowska jest, a ta kusza jest git bronią. O, widzę, gdzieś się odrodził. No, ja ci nie mogę powiedzieć. <laughs> Nie! I... Jakżeś ty mi tyle zabrał? Poddaję się. Ile ty masz żyć, tak z ciekawości? Ja mam jedenaście. Prawdopodobnie uciekam po... Ojej. Uciekam po bandaże. No, widzę. Mam bandaże, uciekam. Co? Tak, nagrywa się. Nie, nie tu! Ale żeś mnie tutaj podszedł, podszedł żeś mnie. Daj mi, daj mi się opatrzyć trochę. <laughs> Ha! Chodź, cho, cho, chodź se po te bronie, puszczę cię. Chodź. A stamtąd bierzesz. Aha. Gdzie, gdzieś ty się tu odrodził? Na serio używasz to? Ja mam dwa sześciostrzałowce, dwa kusze, jeden sztucer. Tak, no bo ja robię jedna seria z tej, jedna z tej. Tak to robię, a jak ty to robisz? Nie wiem, próbuję gdzieś się tutaj zmonitorować, ale cię nie widzę. O nie! Ty, ty się tu gdzieś ostro podbudowujesz. Kurde, muszę przeładować. Kurde, prób, próbuję. Ile? Nie. No jak? Aleś ty mnie walnął. Jakie żeś mi bronie zabrał tak z ciekawości?
Mm, dobra. Mm, tam jest. Weź mnie, we, puść mnie, weź mnie, puść. Nie mam broni. Nie strzelaj mnie, weź, proszę. Daj mi chociaż te rzeczy zabrać, bo ja nie... Nie próbuj nawet. Dobra. O dobra, to ja muszę uciekać, żebyś nie wygrał. Ja nie mam wcale broni. Jak? Jak, jak? <laughs> Muszę wiać. Ja w ogóle ze stali będę budować. No, jaka broń westernowska? To Migan jest westernowski? Jak, ty żeś zaś, zaś wygrał? Nie, remis był tym razem. To gramy ostatnią grę. Tak, chyba żeśmy tyle samo zginęli po prostu. Nie, <laughs> nie wiem. Nie, mi się wydaje, że nie. Mo- no, może byś raz wygrał po prostu. O, tak to można powiedzieć. Na razie sobie dwa sztucerki biorę. A czemu by nie? Tak, te generat- szy- szybsze generatory są o wiele fajniejsze. Gdzie, gdzie ty się kampisz? No, sztucery są super. Myślisz, że cię nie widzę, cwaniaku? Tam agresywnie budujesz, nie mam cię jak zeszczelić. Aha, chyba żeby tak ci rozwalić tą budowlę. Nie jestem pod tobą. O nie! Ale żeś chybił o parę centymetrów. Ze, ze sztucera na blisko? Ze sztucera na blisko? Ale techniki dziwne. Gdzie ty tu jesteś? Ty mnie pewnie gdzieś mierzysz ze, ze sztucera. Tam myślisz, że ja cię nie znam? Mierzysz mnie pewnie gdzieś ze, ze sztucera. Albo, po, albo poszedłeś po bandaże. Tak, to jest jedna z dwóch opcji. Albo poszedłeś po bandaże, albo teraz do mnie mierzysz. Nie, bandaże są czyste. Czyli nie, nie poszedłeś po bandaże. Gdzie ty możesz być?
Ja się śmiejesz. Nie! Ty do mnie mierzysz ze snajperki. Nie, nie wiem, no z tej, no wiadomo, z tego jakiegoś sztucera, o. Muszę się jakiś... O kurde, widziałem cię. <laughs> Ale go elektroniki normalnie od najmłodszych lat. A luzik, luzik, luzik. Nie wiesz, gdzie jestem. Nie wiesz, gdzie jestem i nie dasz rady mnie. Nie. Jak mnie widzisz? Widzisz mnie? Na serio? Czekaj, daj mi sztucerka przeładować. A, skuszy cię. Kurde, ta kusza nie taka dobra. Aż mi słuchawka słuchawki wypadła. Daj. Pas, pas, muszę mi się słuchawkę nała... Jesteś? Nie. Kurde, nie przeładowałem se. No, ale, ale, ale mi ulżyło. Ale mam mało życia, więc cię muszę jeszcze raz załatwić. Przeład- muszę sobie przeładować wszystkie bronie. Bo coś się zapowiada tutaj. Sześciostrzałowiec jest chyba najlepszy tutaj. Kurde, to wiesz co, wezmę ci jednak jednego sztucerka. <laughs> A, dobra. Sztucerkę, sztucerka wezmę. Ja mam tak, dwa sztucerki, dwa sześciostrzałowce i jedną kuszę. Ile masz kusz? Masz jakieś kusze? Te kusze są fajne, fajne są. Chciałem, żeby kusze doszły tutaj do... Kończy, musi... Musisz kończyć grę? Już? No dobra. No to chodź jeszcze, chodź, chodź na, chodź na główny plac, bijemy się. Ojeny. Ja z tej kuszy nawalam. Mamy ostatnie trzy sekundy. Coś musi zginąć. Nie uciekaj tak, ale ty się uciekasz, dobra.
Zajrzyj, wygrał to jest jakieś chyba niemożliwe. Nie, tym razem remis. Dobra. To my kończymy chyba odcinek. No to fajny z western. Dobra. No ale tego trolla to za... Nie, tego to nie było. Troll będzie osobnym odcinkiem. Ale my na razie sobie kończymy. Na razie pa. Pa, pa, pa. Zasubskrybujcie, zalajkujcie kanał jeszcze, żeby być na bieżąco. A my już nas tak na serio kończymy.